Cześć. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Szału nie będzie. W zasadzie mógłbym się tu podświetlić trochę tak, ale, ale średnio. Najwyżej troszkę tam wyjaśnię to, podkręcę troszkę jasność tego materiału w programie później. Jest kilka nowych tematów, które chcę poruszyć. Może najpierw temacik kontrowersyjny, aczkolwiek mi jakiś tam osobiście bliski, mianowicie nowe przepisy. Nowe przepisy, ich skuteczność lub nie, dlaczego działają lub dlaczego nie działają. Jak wiadomo wszystkim, no jesteśmy tutaj w połowie stycznia. Jak wiadomo, od pierwszego stycznia panują nowe stawki mandatów w Polsce, co mnie osobiście bardzo, bardzo cieszy. I teraz dlaczego mnie cieszy? Dlatego, bo jest troszkę dziki zachód w tej naszej Polsce. I tak nie jest źle, tak, tak obiektywnie to chyba, no dobra, statystyki mówią co innego, że jest źle. Jesteśmy w czołówce Europy pod względem wypadkowości, śmiertelności tych wypadków, prawdopodobnie ilości mandatów, wys- nie, wysokości to nie, ale stopnia przekroczeń prędkości i tak dalej. Sam to widzę, sam, sam na to kląłem wielokrotnie. I teraz tak, podwyższono mandaty. Czy to działa? No, jesteśmy w połowie stycznia, obostrzenia obowiązują dwa tygodnie. Według mnie działa. Co się stało? Ludzie zdjęli nogę z gazu. Ludzie tak się boją tych mandatów, mało tego, one już padają. Nagle się okazuje, że pani Irena spod trójki już dostała taki mandat i na wszystkich padł blady strach. To zaczęło działać. Ludzie zdjęli nogę z gazu, ja to widzę. Zaraz będzie tysiąc kilometrów jak walnę w tym nowym roku. I widzę, że to działa. I teraz można się zastanowić, dlaczego to działa, bo to jest bardzo ciekawy temat. Wielokrotnie się mówiło, że nie stawka mandatu, nie wysokość kary, tylko nieuchronność tej kary. Nigdy się z tym nie zgadzałem. Nieuchronność kary to już była. Jeśli złapano cię na przekraczaniu prędkości, złapało to urządzenie pomiarowe, nie było to gdzieś na gębę robione jak w, jak w P R L u, tylko po ludzku zarejestrowano wykroczenie, to ta kara była nakładana i była nieuchronna, ponieważ było, jeśli ona się pojawi w systemie, to, to musisz to zapłacić. No kurde, no nie wywiniesz się, bo wlezie ci urząd yy, yy, Boże, nie urząd skarbowy, tylko wlezie ci komornik na konto i tak to z ciebie ściągną. To jest proste. Więc ta nieuchronność i tak już była. Inna sprawa, ile tych mandatów się wystawia. No to jest fakt, że ludzie napierdzielają, a mandatów generalnie jest niezbyt wiele. Ja sam osobiście, jak jadę przez Polskę, to jestem zas- zaskoczony. Akcje znicz, akcje jakieś świąteczne i tak dalej. Nagle się okazuje, że policji nie było nigdzie. No dobra. Tak to wyglądało. Więc tyle komentarza odnośnie nieuchronności tej kary, natomiast wysokość. Jak się okazuje, wysokość tej kary jest środkiem niesamowicie skutecznym, ponieważ ta stuwa czy dwieście złotych mandatu naprawdę na nikim nie robiło wrażenia. A teraz zrobiło. Bo już nikt nie chce dostać tysiąca czy półtora tysiąca. A więc to ta wysokość reguluje to, jednak wbrew wielu teoriom, szumnym chyba, to ta wysokość re- reguluje to, że ludzie faktycznie się cykają i trochę tą nogę z gazu zdjęli. To jest niesamowite zjawisko i bardzo krzepiące. Od razu pierwszego czy drugiego stycznia wylazłem pojeździć, zobaczyć, jak to teraz wygląda i się okazało, że wygląda. Naprawdę ludzie zwolnili. Przyznaję, nie miałem okazji dobrze prześwietlić Wrocławia. Natomiast miałem okazję inne miasta, które odwiedziłem akurat, inne lokalizacje, wsie i tak dalej i ludzie zwolnili, nie? Tak się boją. To co my chyba jesteśmy trochę tchórzliwi, skoro, <laughs> skoro podwyżka kwot tak nas zestrachała. No ale teraz skąd to się bierze? Ano stąd, my jesteśmy narodem biednym. Jesteśmy narodem biednym i to też, yy, stąd też bierze się niska, niska ilość policji, bo narody biedne nie mają policji. Jak jest naród bogatszy, to ta policja patroluje nawet okolice piaskownic dla dzieci. Natomiast jak jest naród biedny, to tej policji nie ma, albo jest zanurzona, bo to wszystko jest nieogarnięte, ona jest zanurzona w robocie papierkowej i tak dalej, w związku z tym jej generalnie nie ma. No i teraz jak to się przekłada na ceny mandatów? Otóż tak się przekłada. Nie wiem, jakie są dokładnie obecnie statystyki zarobków i tak dalej, ale jesteśmy krajem dosyć, no niezbyt zamożnym. Gdzieś tam jest spora ilość osób, które pracują na tym minimum krajowym, to daje jakieś dwa i pół tysiąca pewnie na rękę. Nie wiem, czy dwa tysiące czterysta, czy dwa tysiące sześćset, czy ile. Liczmy, że około dwa i pół. To nie są wielkie kwoty. No to jak się do tego wrypie mandat za tysiąc albo choćby za osiemset, to jest ruina domowego budżetu, który jednocześnie musi ucisnąć, uciągnąć kredyt hipoteczny i inne jakieś tam cuda niewidy, nie? No to co się dziwić?
Pensja dwa tysiące pięćset, samochód za cztery tysiące pięćset i mandatu tysiąc. To w ogóle się nie, nie zgrywa, więc tak to wygląda wtedy. Pad, blady strach i nie ma się co dziwić. No i się okazuje, że to, to funkcjonuje. Do tej pory było to tak, że latamy, ile fabryka dała, testujemy te samochody, aby szybciej. Dopiero po przekroczeniu granicy, dajmy na to w Boboszowie na Czechy, albo w, Czes- w Cieszynie na Czechy, albo w Zgorzelcu na Niemcy, zapad- no, za- zapadała, zapadawa, za- zapadało cudowne ozdrowienie, czyli nagle pięćdziesiąt na godzinę stawało się pięćdziesiąt na godzinę, a dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i tak dalej. To było niesamowite zjawisko. Do Kłodzka napierdalamy, na obwodnicę Kłodzka napierdalamy, że już tak to powiem, przepraszam za to, ale inaczej się nie da. I nagle po wjeździe do Czech zapanowuje spokój. Jadę pięćdziesiąt, albo se pocisnę i pojadę pięćdziesiąt pięć i Czech, który jedzie za mną, zaczyna znikać mi w lusterku, ponieważ on jedzie pięćdziesiąt. A Czech, który jedzie przede mną, zaczyna się do mnie zbliżać, ponieważ ja jadę szybciej od niego, jadąc pięćdziesiąt pięć, nie? Tak to do tej pory działało. To zawsze we mnie wzbudzało ten podziw, ponieważ jako Polak <laughs> poniekąd jestem przyzwyczajony do tego, do tych innych prędkości, do tego innego operowania gazem i nagle faktycznie po przekroczeniu tych południowych granic się okazywało, że, że ten, co jedzie pięćdziesiąt, on za, za tobą znika, no bo ty się do niego oddalasz jadąc pięćdziesiąt pięć, to jest niesamowite, nie? Ale to, to właśnie, tak to właśnie jest w Czechach, nie? A co się dzieje w Niemczech? Uuu, to samo, ponieważ tam jest jeszcze gorzej, jeszcze tutaj my jeszcze mamy ten, ten... Z Czechami i tak już jest bariera, dlatego, bo oni się kompletnie nie patyczkują, oni są na nas trochę uczuleni, tak samo jak Słowacy są uczuleni na Polaków, jak widzą polskie tablice, to już wiadomo, że można zatrzymywać, bo za coś na pewno będzie mandat, tylko kwestia za co, nie? Zawsze się coś znajdzie, bo nie przestrzegają przepisów pod względem nie tylko brawury na drodze, ale też wyposażenia chociażby samochodu. Nie mają nawet gaśnicy z legalizacją, nie? Więc zawsze coś znajdzie. Natomiast yy, no zawsze to jacyś tam Słowianie, można próbować się dogadać, tylko kurde, z czym, z czym tu się dogadywać, nie? Jak oni ci walą mandat i w zasadzie oczekują, że z tych, yy, że z portfelika wyciągniesz te koronki i zapłacisz im na miejscu. No tak to u nich jest, nie? Jak nie zapłacisz na miejscu, to będzie jeszcze więcej, o ile się nie mylę. Więc w zasadzie nie ma z czym dyskutować. No a z Niemcami to już w ogóle nie ma co dyskutować. Oni walą w euro, walą ostro, nie ma żadnej litości.
No i do Polski dotarł wielki świat, czyli zaczęły się stawki europejskie. No i zadziałało. Nie wiem, jak będzie za pół roku, bo gdzieś czytałem komentarze, że teraz to nie ma co gadać. Okaże się za pół roku czy za rok. No, no nie ma co gadać, dobra. Ja swoje powiedziałem. Sprawdzimy za pół roku, za rok, co tu się z tymi mandatami dzieje, jakie są statystyki. Widzę wariactwo dalej na drogach, ok, ale generalnie coś mocno dosyć drgnęło i się według mnie to zmieniło. Czy coś jeszcze mogę dodać o mandatach? Nie. W zasadzie nie, na pewno nie o wysokościach i obecnych przepisach. Yy, może kiedyś opowiem, yy, jakie ja zapłaciłem mandaty i za co. Było ich, z tego co przypominam sobie, trzy. Może to będzie faktycznie temat na jakiś odcinek. Yy, na razie dziękuję bardzo i życzę braku mandatów w nowych stawkach. Cześć!